Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu naszym. Posłuchajcie krótkiego wstępu. Pokażę wam bandytów duchownych, jak niszczą obyczaje wielowiekowe zapisane w prawie kanonicznym. Nie przedłużając, posłuchajcie i sami zrozumiecie, a na zdjęciach zobaczycie prawdziwą wiarę Kościoła i doktrynę katolicką, jaką ci gumisie z Gumisiowa wam podmieniają. To taka nowa wiara z Gumisiowa, wiecie? Jak w tej bajce. Można by to nie więcej zaśpiewać tak. Gumisie w kościele harcują, szarżują, wszędzie już słychać herezji ich śpiew. Komunia na łapę, a może coś więcej i pod buciorami Chrystusa jest krew. Znieczulica zamiast serca kamień jest, w Gumisiowie taka praktyka jest, za to pewny awansik jest. Tak więc w każdej bajce jest zawsze ukryta prawda. A więc biskup Zieliński, mianowany do katedry koszalińskiej jako nowy wrzód na ciele Chrystusa, będzie teraz wydawał dekrety owrzodzenia, które będą ropieć i gnić. Już w pierwszy dzień dał pokaz, jak można deptać po partykułach ciała pańskiego. Rozdając ciało pańskie jak wafelki, nie zważając, kogo trzyma w rękach, sam na siebie i innych wydał wyrok. A święty Paweł nas ostrzega. Tych wszystkich szczególnie, co mają komunię na łapę, co zrobią z partykułami, mówi tak. Pomyślcie, o ileż większej surowej kary stanie się winien ten, kto by podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza, jaka jest w partykułach, przez którą został uświęcony i obelżywie zachował się wobec ducha łaski. No tak, taki dekret świętego Pawła ich nie dotyczy. Zobaczycie sami, jak Zieliński biskup dziękuje kościołom bratnim, czyli heretykom. Zamiast ich nawracać do jedności Kościoła katolickiego, to w imię świętego spokoju będzie tych ekumenicznych heretyków tolerować. Ale nie my. Chrystus założył jeden Kościół, a nie kościoły biskupie.
To nie są ewangeliczne diecezje, tylko heretyckie zbory potępione przez magisterium Kościoła katolickiego. Mnie się nie chce zbytnio już dużo pisać o tym bandycie jednym czy drugim, który nie jest katolikiem. Sami zobaczcie.
Dziękowanie przedstawicielom bratnich kościołów i wyznań za wspólną modlitwę i wszystkie działania na rzecz międzyludzkiej i religijnej jedności, abyśmy byli jedno.
I co, nic dodać, nic ująć, nie? Przejdźmy dalej. A tu oto mamy sławnego już od wielu, wielu lat ksiądz pastor Jaroszewicz, król stepu ołtarzowego. To, co mówi o Komunii Świętej, jest herezją i kłamstwem diabelskim. Podciera się katechizmem Kościoła 837, który właśnie się jego osobiście dotyczy. Sam sobie strzelił w kolano. Same zdjęcia pokazują, że Jaroszewicz gumiś od wiosła cofającego się wstecz do archeologizmu mówią przeciw niemu. Sami zobaczcie, potem wszystko skomentujemy.
Profanacją według prawa Kościoła, a to Kościół ustanawia prawo, bo tak Pan Jezus mu powiedział, co zwiążesz, będzie związane, co rozwiążesz, będzie rozwiązane. Według prawa Kościoła profanacją nie jest przyjmowanie Komunii Świętej od szafarzy, jak niektórzy przychodzą, czy ja mam się z tego spowiadać? Nie, to nie jest grzech, nawet lekki. Tak samo nie jest profanacją, to diabeł podpowiada, żeby się z tego spowiadać. Nie jest profanacją przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. O tym Kościół wydał specjalny dokument. Jeżeli ktoś tego nie przyjmuje, to jest człowiekiem pysznym i nie respektuje prawa Kościoła, to znaczy unika wejścia w relacje z Kościołem i ma problem z punktem 837 Katechizmu Kościoła Katolickiego.
Przypomnę wam jeszcze i pokażę wam dwóch heretyków. Ich wyczyny dziś przewyższają wszystkich heretyków od pierwszego wieku chyba. Takich kłamców jawnych, zdrajców, wrzodów w kościele historii Kościół jeszcze nie miał. Zresztą sami zobaczcie, no.
Tłum ludzi w kościele, nie, wiesz, że jak będziesz sam rozdawał komunię, to ci zejdzie 3 kwadranse, to weź poproś człowieka, którego widzisz w pierwszym rzędzie, w drugim, znasz go, poproś go, udziel mu błogosławieństwa ad casum na ten moment i on może z tobą rozdawać komunię. Nie potrzebujecie nadzwyczajnych szafarzy, żeby rozdawać komunię w czasie mszy.
Podsumowując krótko, taki patobiskup nadaje się tylko do podawania bananów małpom na Madagaskarze, a nie do rozdawania ciała pańskiego. Niech sobie weźmie na towarzysza Gumisia Jaroszewicza, by nie czuł się samotny. Jeden wart drugiego. Oczywiście możecie otworzyć salony dla lemurów i będziecie ich czesać i głaskać i przy okazji potrenujecie nową ewangelizację. To potraficie najlepiej. A jak się już nie da czesać i głaskać lemurów, to można iść w głąb lasu, tam znajdziecie stado małp. Będziecie im prostować i podawać banany, bo tylko do tego się nadajecie. Ciało pańskie jest dla pasterza, a nie dla bydła, które pozwala po nim deptać i rozdawać bez żadnej czci i godności. Dawniej pasterze strzegli tych świętych obyczajów, dopóki nie pojawiło się towarzystwo od metra i cyrkla. Jak już wam tak dobrze idzie w obieraniu Kościoła z wiary katolickiej, zmieniając ją na arianizm, to może małpy i lemury na coś przerobicie, na przykład luteranki, które czczą Pachamamę. Katechizm wyraźnie mówi o 837 o całym niepolskim episkopacie i tobie, Jaroszewiczu. Głównie o tobie mówi. Pius XII mówi, powrót do zwyczajów starożytnego Kościoła jest herezją archeologizmu, potępioną przez magisterium Kościoła katolickiego. Teraz to, Jaroszewicz, do twojego filmu szczególnie się nadaje, bo mówisz, że my nie słuchamy głosu Kościoła, no to posłuchajmy, dlaczego ty nie słuchasz tego głosu. Pius XII mówi w Mediator Dei, jest to głos Kościoła. Odrzucanie dogmatu asystencji Ducha Świętego w procesie powstawiania jego tradycji i orzeczeń jest grzechem przeciw Duchowi Świętemu. Także wiesz już, co teraz robisz ty i cały episkopat w Polsce. Grzeszycie jawnie przeciw Duchowi Świętemu, przeciw Kościołowi.
Dlatego ci, co słuchają nieposłusznych biskupów i kapłanów Arian, którzy sprzeciwiają się wielowiekowym orzeczeniom Kościoła katolickiego, tradycji i obyczajom zapisanym w prawie kanonicznym, nie usprawiedliwią się na sądzie. O nie, nie powiedzą, że nie wiedzieli. Buntownicy dobrze wiedzą, co robią. Promując komunię na łapę, jest grzechem przeciw kanonom prawa kanonicznego, który mówi o obyczaju tysiącletnim, który sam staje się prawem. W Polsce jest ten obyczaj przyjęty od 1000 lat i zatwierdzony w każdej postaci przez Sobór Trydencki dogmatyczny i przyjęty przez Sejm Królewski i Episkopat bodajże w 1564 roku w Parczewie. Zmiana tych obyczajów w Polsce, jakie mamy zapieczętowane w prawie kanonicznym, to nic innego jak zmiana depozytu wiary i tradycji. Ten, kto tak robi, jest jawnym bandytą duchowym, wrzodem i pasożytem na mistycznym ciele Chrystusa, heretykiem i antychrystem. Wszyscy bandyci, co niszczą depozyt wiary, tradycję i wielowiekowe obyczaje, powinni być zesłani na Madagaskar. Brutalna niewiara patobiskupa Zielińskiego i pozostałych gumisiów wafelkowych typu Jaroszewicz jest to gest ariański, który odróżnia się od katolików. Komunia na rękę jest agresywnym gestem arianizmu. A ten twór, którego wybrali, są tej samej maści. Wytoczyliście działo przeciw Duchowi Świętemu i jego wielowiekowej asystencji i świętym obyczajom. Chciałem wam przypomnieć, że tu jest Polska, a nie Gumisiowo. Są jeszcze mężczyźni w Polsce. Moim obowiązkiem jest również ostrzec księdza biskupa. To nie jest groźba, ale ostrzeżenie. Czy nowo wyświęcony patobiskup nie boi się skończyć jak Życiński? Może komuś odbić i znowu coś z tłumu poleci między skronie. Ludzie to wariaci, nie boją się oddać śmierci za wiarę. Jak widzą, że ciało pańskie jest poniewierane, to są zdolni do wszystkiego. Z mojej strony to nie grozi, ale są wariaci, dlatego ostrzegam. Lud polski nie ma już prawdziwych biskupów. Lud polski ma już dość bandytów duchownych, ukrywających się pod sutanną biskupa czy pastoralno-kapłańską. Tak więc Na mocy Kościoła Świętego i jego świętych orzeczeń, encyklik, dogmatycznych soborów, obyczajów, ponad 200-letnich i więcej letnich, poprzez prawo kanoniczne i konstytucję apostolską zapisaną po wieczne czasy i na zawsze, i poprzez moc dokumentów Kościoła katolickiego orzeka się poprzez czyny, jakie dokonaliście w zniszczeniu Kościoła w narodzie polskim, wiary świętej i tradycji, moc tych dokumentów staje się dla was prawomocnym, natychmiastowym wyrokiem. Stajecie się buntownikami. Krótko mówiąc, przeciwnikami Chrystusa, antychrystami. Jedyne, co was może uratować, to szczery żal za grzechy i powrót na łono Kościoła katolickiego, w pełni przywróciwszy do Kościoła w Polsce tradycję całą, święte obyczaje. To jest nie tylko prawo Kościoła w Polsce, ale również prawo narodu polskiego, przyjęte przez Sejm. I żeby nie było, ja was nie oskarżam i nie potępiam. Zrobił to już Kościół poprzez dokumenty i orzeczenia. Koniec i kropka. A wy, bratkowie, uważajcie, bo przyjdą między was wilki w owczych skórach. Najemnicy, tylko po to, by niszczyć i kraść. I przestańcie być letni, bratkowie. Widzicie komunię na łapę, krzyczcie, albo wyjdźcie od razu. Wychodzę stąd, nie umiem na to patrzeć. Ty bandyto, trzeba powiedzieć. Dość już tego deptania ciała pańskiego. Dość. Osobiście wam powiem tak prywatnie, ale to i tak jest wszystko wiadomo, bo chciałbym, żeby była rewolucja taką wielką. Naprawdę wielko taką aż. Wtedy by się oddzieliło ziarno od zboża. Krzyczcie, nie przyjmujcie tego. Zniszczyli wam wszystko. Święty obyczaj, który jest, już nie jest tutaj w Polsce, już nie macie prawdziwego katolickiego. Jesteście już protestantami. To tylko tak się wymawia. Katolickie szaty nawet nie macie katolickie, bo biskup ma jakieś nowoczesne dzisiaj. Ja was ostrzegłem, zrobiłem, co zrobiłem. A na tego wilka Zielińskiego, takiego, tego Rysia i Jaroszewicza, uważajcie. Ci ludzie są po prostu do szpiku kości zepsuci. Rozumiecie? Oni się nawet na Madagaskar nie nadają, żeby przewodzić małpom. Bo na Madagaskarze w każdej jednej stadzie jest jakaś hierarchia i jest porządek. Oni nawet tutaj nie umią trzymać takiego porządku. Także zepsuliby całe towarzystwo małp. Już nie mówię o lemurach, nie?
Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. Do Syna! W wąskich drogach. Pamiętajcie, nie przyjmujcie komunii na rękę. Wy, jak można jeszcze wam wiele mówić? Jawnie wam mówię, że jest to komunia przeciw Duchowi Świętemu, jest to grzech. Grzech przeciw Duchowi Świętemu jest nieodpuszczalny. Uparcie jak tkwicie w błędzie, jest to sprawa demoniczna, mówi święty Augustyn. Jak można do was jeszcze dotrzeć? Ale wy wolicie słuchać bandytów w sutannach. Myślicie, że się usprawiedliwicie? Nie ma takiej opcji. Wiedzieliście o tym. Ale woliliście się, ach, bo biskup mi kozał, a biskup największy wilk. Ten, kto nie wojuje, ten nic nie zyskuje. A letni to jest taki, wiecie, jak sól zwietrzała. Albo jak gałąź sucha, co nie wydaje owocu. Sru do ognia i tyle. Sprzeciwiajcie się, ja wam dobrze radzę, bo jesteście katolikami, a nie mięczakami. Nie mięczakami. Ciekawe, kiedy Chmielewski stanie pod kurią z 5000 wojownikami Rysia albo Gądeckiego i odmówi różaniec o ich nawrócenie. O nawrócenie za to, co robią, za wprowadzenie komunii na rękę. Ciekawe, Chmielewski, czy jesteś tym wojownikiem, rycerzem, czy jaki tam? A może bo szabla tępo, albo konia niepodkutego, co? Wojownik się znalazł. Do entej. Się nawróć i nie rób wstydu Matce Bożej. I nie zasłaniaj się ją, bo to nie jest katolickie, co ty robisz. Oszukałeś tych wojowników. Oni dobrze wiedzą już niektórzy. Tylko nie chcą ci tego powiedzieć. Z Panem Bogiem.